Cześć widzowie, jestem Kate Denson i gramy sobie dzisiaj w DeeLey the Adventurer. A tak naprawdę gramy sobie w Dead by Daylight i będziemy się świetnie bawili w trybie dwa na osiem, ponieważ mamy tutaj obecnie taki tryb i nowych killerów tutaj są. Nowy, nowi killerzy tutaj są. I został odebrany z tego, co słyszałem, e, jak mu było? E, Legion. Legiona już tutaj z nami nie ma, moi drodzy, w tym trybie. Co mnie bardzo cieszy, ponieważ Legion był przerąbany na tym trybie. A teraz mamy po prostu luźniejszą atmosferę, tak? Nikt nas nie goni, nikt nas nie rani. A teraz mamy pierwszego gena skończonego. O, dziwne lagi są jakieś. Cholernie dziwne lagi, a mój królik oczywiście robi co robi, bo skacze od łóżka, z łóżka na podłogę. Mamy kata i mamy... E, Deathslingera, mu chyba tak było. Śmiercionośca, coś takiego? Ej, teraz zarobisty pomysł wpadł. Śmierciożerca jako killer. Wyobraźcie sobie takiego dementora, który za wami lata. Zajebiste by to było. Ja bym się cieszył, nie powiem, że nie. A surwem by był, nie wiem, Harry Potter. Boże, króliku, uspokój się naprawdę. <laughs> A, dostałem! Aj, karamba, ale nie, no dobrze, że oni we dwóch chodzą akurat. To akurat racja, oni bardzo dobrze zrobili, że we dwóch chodzili. A ja zauważyłem, że ja mam coś takiego, że jak mnie coś goni, to ja milknę. Tylko po to, żeby zaraz zawisnąć. No niestety tak się zdarza. Ale widzę, że przynajmniej mamy duży, ogarnięty team. Pobiegli od razu mi pomóc. Dobra, chodźcie, bo oni tutaj są. O, lecz mnie. Dotknij mnie. Tatum! Ach, w dupę. Aj karamba, aj karamba, aj, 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 aj.
Lecz mnie, proszę. Milik Montana mnie leczy. Jakoś nigdy go nie tolerowałem, nie wiem czemu. Jakieś takie nudne piosenki dla mnie miał, według mnie. Ale oczywiście to jest moje zdanie. Każdy może mieć swoje oczywiście, pamiętajcie o tym. Okej, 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 okej. A i myślę, że będzie świetny test, a mamy tylko dobry test niestety. Mamy już e, pięć genów do zrobienia tylko. I jakoś to leci oczywiście, no. Prawie wszyscy po jednym wiszeniu mają. O i zaraz będą mieli wszyscy pierwsze wiszenie. Ale zostały już prawie tylko cztery geny, tak? My już kończymy tutaj gena. Okej. Trzeba teraz gdzieś uciec daleko. O, na górę, na górę, tak. Aha. Założę pułapkę. Co się może stać złego? Założyłem pułapkę. No i dobra, i ta pułapka teraz po prostu tutaj będzie, tak? Aj, karamba! Ho! No w dupę, no i co? I co w takiej sytuacji zrobić? Ale raz mi się go udało tam ładnie ogarnąć. Widzieliście to? Nagrane mam to, mam dowód. Oj, daleko mnie, może ten, ten się ruszy i mnie uleczy. Pyk, walka o życie trwa. O, a tutaj dwóch typów było, okej. Eee, ostatni generator został, jesteśmy uratowani praktycznie. Leczcie mnie. Oj, jak we dwóch to szybko leci. Dobra, no i teraz po prostu możemy się leczyć i bawić dalej. Ostatni generator został. A ja sobie wezmę pieniążki za darmo, dobra? Bo pieniądze teraz są razy trzy, czyli za tysiaka dostanę trzy tysiące, tak? No opłaca się ogólnie, opłaca się. Lecimy dalej. Oj, killerzy są tam. O, tysiąc pięćset, czyli cztery i pół dostaję. Uhuhuhuhu. Jesteśmy zgubieni. Debil. Dobra, ja wpierw może lek... A, dobra. Aha, otwierane jest, okej. No to my lecimy wyleczyć tą laskę. Ja przez, przez chwilę musiałem być strasznie cicho, bo musiałem się skupić bardziej na gierce. Ponieważ nie może być tak, że ja zginę. Ło. To było szybkie. I jestem krzakiem. Dobra, nie ma co zostawać, ja po prostu uciekam. Nara, trzymajcie się, bajajo. No i oczywiście posterunek policji Raccoon City, oczywiście Resident Evil dwa.
I moi drodzy, planuję zagrać sobie w Residenta dwójeczkę ponownie, ponieważ e, próbuję ją splatynować całą, tak? Że to jest Legion. Legiona miało nie być. Widmo i Legion? Ta, jak było, Nurska. Ale jakby... Czekajcie, bo ja trochę chyba nie kumam. Jakie killery są? Killerów dwóch, a nie wiadomo jakich. Co jest? I w ogóle jeszcze nikt nie dostał hita. A jestem medykiem i więc jak ja mam ich leczyć? Ale jest rush genów. Ło, ze szafy go wytargało! Dobra, ja się skitram, bo teraz prawdopodobnie tutaj po mnie coś przyjdzie. Ja nie wiem, ja mogę robić tego gena, czy nie mogę? Chyba ewidentnie mogę, bo póki co oni nic nie, nie robią za bardzo tam. Ja też za bardzo nie mam co robić, ja, te, ja tego gena kręcę i co? I tyle. Ja nie wiem, co się stało, ale taki rush genów poszedł, że to masakra. No i kolejny gen. What the fuck? Co tu się wyprawia? Nie wiem, lecę uratować chłopa, nie? Bo jakby to jest moja... <laughs> Jezus. To jest moja główna rola jakby chyba, nie? Tutaj jest przejście? Tak, tutaj jest przejście. Ewidentnie jest tu przejście. No nie! Cholipka. Łatwo. Łatwo, S, G G W P. Trochę jest to strasznie dziwne. Ja ani razu killera jeszcze praktycznie nie widziałem. A, można i tak. Ja też czasami wolę nie widzieć niektórych rzeczy, a i tak muszę widzieć, tak? Dosłownie nie mam pojęcia, co tu się wydarzyło. Jakby straszny rush genów poszedł. Straszliwy. Mi to pasuje jakby, nie? No i co? Oni zaraz zrobią jednego gena. Ja zaraz mogę otwierać wyjście. Jakby autenty... O, pieniążki. No dobra, to sobie to zniszczymy. Dobra, oni dopiero teraz zaczęli kogoś wieszać. Boże, Justyna zaraz umiera. Jakkolwiek by to się nie brzmiało, Justyno. No to ja sobie otworzę skrzyneczkę. Generalnie granie nurską jest naprawdę fajne, ale naprawdę jak masz... Jak jesteś ogarniętym, no, no, ogarniętą nurską, tak? To wtedy... To wtedy tak. Stój, laska, no chcę cię chociaż wyleczyć. Wow. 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 Wow, no. Zrobiłem tak debil, bo myślałem, że się teleportuje. Chciałem zrobić, żeby się teleportowała na dół, ale niestety tak się nie stało, więc ja dostałem jakby dwa razy się tępym narzędziem przez skroń, ale ważne, że tu jest wyjście i do tego wyjścia raczej chyba nikt nie podejdzie, więc ja po prostu będę sobie wisiała. No, nikt tutaj... A nie, dobra, biegnie nawet ktoś. Nawet ktoś biegnie. Nawet sobie ktoś tutaj biegnie. Już raz, raz, proszę, proszę, no. O, Sable Ward.
Dziękuję, leczysz mnie. Dobra, tam na daleko nikt nie idzie. No więc my mamy praktycznie od razu wyjście tutaj z Afriko. Dobra, to ja mam pomysł. Ty otwieraj, a ja się schowam. Schowam się w lepszym miejscu. Tak, będę medykiem pasywnym. Ja będę was leczył w moich myślach. Hehehe. Ty, ty, ty. No uderz mnie, zrób sobie punkciki, no. No i pięknie. Przetrwano dwie rundy, moi drodzy. No, to było ciężkie, bardzo ciężkie, ale moi drodzy, tym jakże pięknym widokiem z ucieczki ja będę się z wami żegnał, a wy, moi drodzy, nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku i komentarzu, bo to nic was nie kosztuje, a wspiera mocno kanał. Trzymajcie się i hej!